Biorę tą włączam swój dom. Chyba pod szesnastą.
No dawaj, co tam masz dzisiaj? Uuu, dzisiaj jest jakiś opiekun.
Niestety jeden.
Czekaj, bo mu zaraz <laughs> ręce wyłamiesz. Nie da się go wyciągnąć, słuchajcie, jest tak wciśnięty. O, co to jest? Czekaj.
Pa, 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 pa.
A, pokaż to w porównaniu, jaki on jest duży do tego dinozaura. No to on był spory faktycznie. On taki był, czy był większy?
E, taki o.
Okej. Dobra, teraz mamy opiekuna już do tych dinozaurów.
Mm.
Już go zjadasz?
Mm, te. Pa, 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 pa.
Świetnie.
Halo?
Zapytał mnie, zapytał mnie przed chwilą Filip, co jest groźniejsze, człowiek czy dinozaur? Ja mówię, no dinozaur, a on, nie, zależy od diety. Mówię, jak jest roślinożerca, to nie jest taki groźny.
Bo on nie zjada ludzi, tylko mięsożerców.
Dobra, Filip dzisiaj się obudził z, nie ma już temperatury, znaczy pod pachą nie ma temperatury, tutaj jeszcze jak mu zmierzyłam trzydzieści siedem przecinek cztery, więc tam nic. Ale powiem wam, że Maryśkę mi zasypało, jak widać dzisiaj. Rogi widać.
Ja nie widzę.
No tu jest, stoi. A ja muszę iść do sklepu kupić jakiś chleb.
Ja nie widzę. A nie, widzę, widzę, widzę.
A Filipek ogląda teraz e, z rana e, Leo. Taka bajka na Netflixie.
Leo pierdeo.
To jest na Netflixie, Filip? W każdym razie fajna bajeczka. Przyjemna. Ja się zabieram za ogarnianie tego syfilisu. Także następna klatka będzie, mam nadzieję, już ogarnięte. Aby muszę wyjść z tym gnojeczkiem na dwór. Także zaraz będzie pięknie. Ale oczywiście zanim zacznę sprzątać, wyciągam kawkę na dzisiaj. W zasadzie ja to mogę wyciągać tak, wiecie, tam, która mi się tutaj nawinie. No ale staram się wyciągnąć od samego dołu. I zaraz zobaczymy, jaki smak dzisiaj będziemy pili. Waniliowa. Uuu, ona też była dobra. Także zaparzę sobie za chwileczkę i będę piła. Będę szła zaraz z psem, zawsze sobie biorę słuchawki. To są te słuchawki, które Wam pokazywałam wczoraj, że odebrałam. Eee, wymieniałam jedną, bo przy naciśnięciu już ona się zawieszała. No ale dali mi nowe y, słuchaweczki, także ja Wam pokażę, y, jak działa. Znaczy nie jak działają, tylko jak wyglądają. No tak wyglądają same słuchawki, oczywiście są do tego gumki dodatkowe. Ładowarka jest do tej, tej ładowareczki i one, wiecie, jak się je wyciągnie, to one y, same się po prostu tutaj ładują. Czyli jak o, tu jest teraz y, zabezpieczone, żeby się nie ładowały, bo jeżeli jest naładowany ten Ten sprzęt, ten o. Tu się zapala lampeczka, o zobaczcie. I one się zaczynają ładować. E, także ja sobie już je tu naładuję, czyli przy, od, przy włożeniu ich do, do tego pudełeczka one się już naładują, już się wyłączają. E, bardzo fajne. Także poza tym, że mi się jedna spierdzieliła, więc trudno mi polecić, no bo nie wiem, czy drugie też się nie spierdzielą. Jak się spierdzielą, to wezmę pieniądze i wezmę, kupię inne, ale e, no mówię, coś tam mi się zawiesiło przy wciśnięciu, bo normalnie jest tak, że jak wyciągacie je do um, użycia, no to czekajcie, muszę jedną ręką wyciągnąć, bo że jedną ręką kręcenie to jest jakiś koszmar. Może mam zęby. W każdym razie tutaj, tutaj są takie te guziki funkcyjne i jak się wyciągnie, włoży do ucha, no to ona się od razu odpala i tam mówi, ile jest bat- procent baterii w danej na początku. <clears throat> I tak samo ta, i właśnie tu przy tym naciskaniu coś mi się spierdzieliło. No, także tyle. Słuchaweczki mam nowe. Na razie sobie zostawię te gumki, bo nie pamiętam, czy ja je wymieniałam, czy takie mi pasowały. No i idę z tym psiaczkiem na dwór. Zobaczcie, jak moja, jak moja Marysia pięknie wygląda na tym <laughs> parkingu. Sobota z rana. Zakupy w Biedrze, bo najbliżej i najszybciej. Ała, coś sobie uszkodziłam palca. Coś sobie przycisnęłam chyba drzwiami palec. Mam tutaj plecak jakiś w tym. I coś w nim jest, nie wiem co. O Jezu, Filipa Nintendo. Mój Boże! Już wiem, co jest w tym plecaku. Nasze rzeczy jeszcze gratis z Gniezna, które przywieźliśmy, ostatnio przywieźliśmy. Język mi się plącze, jakbym <laughs> piła. Ja pierdzielę, jest godzina nie wiem która, jeszcze jesteśmy bez śniadania, to jest jakaś masakra. Ja i Filip jesteśmy sami, bo Hanka pojechała do taty. Dawid w pracy, a my dzisiaj kupiłam pierwszy raz. To nie jest to najlepsza rzecz, bo widziałam skład, no tam są, jest parę takich śmieci, no ale bez jakichś tam konserwantów, cudownianków. Kupiłam już taką gotową, da, gotowe danie z Biedronki. Eee, potem wam pokażę jakiś mm, jakiś indyk w maśle i koperku, czy coś takiego. Bo wiecie, jak ja jestem sama z Hanką, mi się nie chce nic robić. Kupiłam rzeczy na sałatkę dla siebie, żeby zrobić taką sałatkę, bo Filip tego nie będzie, ja to sobie teraz zjem na śniadanie. E, kawą teraz zapiję, waniliową, to nie poczuję głodu, ale mm, no po prostu nie chce mi się, wiecie, specjalnie gotować wszystkiego i tak dalej, jak on i tak je rzeczy, których ja nie jem, bo ja generalnie staram się jeść warzywa, a on, wiecie, same, same takie mm, mączne rzeczy lubi. No ale kupiłam tego indyka, do piekarnika się go od razu wsadza dwadzieścia pięć minut, sto osiemdziesiąt stopni, więc no jest to bardzo ciekawa. Macie jakieś e, polecone takie mięso gotowe z Biedronki, które jest dobre i nie jest śmieciowe? To poproszę w komentarzu. No, zakupy poczynione. Jak widać, większość owoców i warzyw. <laughs> To jest wczorajszy prezent, muszę go pakować. Chciałam kupić taki sam świąteczny z takim Mikołajem, ale stwierdziłam, że na ile e, takich rzeczy halloweenowych jest ciężko kupić, więc wzięłam ten średnio uroczy, to teraz na pierniczki muszę wziąć jakiś super ekstra uroczy. Zresztą nie wiem, czy gdzieś jeszcze nie mam w kartonie jakieś na pierniczki czegoś. Ale chciałam pokazać, to jest właśnie ten indyk z osiem maślanym koperkowym, który dzisiaj będę robić i jestem ciekawa, co z tego wyjdzie i czy to dobre jest. To jak mówię, skład no nie jest najlepszy w sensie takim, że jakiś, wiecie, hydrolizat, jakieś mleko w proszku. No, mleko w proszku też tak cię mogę, ale e, no, aromaty niepotrzebne, no takie wiecie, ale nie jest najgorszy ten skład, tak? No nie jest to najgorszy skład, także no zobaczymy, czy to dobre jest. Chociaż moja aplikacja, którą używam do zakupów, zobaczcie tutaj, takie y, wytyczne dała, że jest świetny skład, więc mm, wiecie, zawsze to lepiej zrobić samemu, ale jak się jest takim e, lajkonikiem w kuchni, ja tak mówię, wiem, że się mówi lajkiem, ale lajkonikiem, to ja wolę czasem kupić coś takiego gotowego. No i wygląda na to, że skład ma nie najgorszy, także zobaczymy, jak smakuje. Pięknie dzisiaj sypie. Moje Maryśki tu nie widać nawet, bo nie wiem, czy ja już przysypała, ale dzisiaj się musiałam, ale zobacz, jak pięknie. Zobaczcie, a tu się, tu siedzi Mikołajek. <laughs> Uuu, jak ładnie. Teraz chyba jeszcze lepiej pruszy niż pruszyło. Ale zobacz, jak to wygląda na tle tego, wiesz, tego zamku, nie?
dwadzieścia siedem setek, no. Ja się śmieję, to muszę szybko robić to i wracać.
I te nasze kalendarze. <laughs> Gdzie wracać? Bo ci zasypię drogę.
No tak. No.
Ty poczekaj do wieczora, aż zejdzie ten śnieg. Dobra, jak już odpaliłam ten, odpaliłam, to Hanka mi pozwoliła sprawdzić dzisiaj numer, ale nie zjeść.
Co to zejdzie?
Dobra, dwójeczka. Kurde, tu nic nie widać. Widzisz gdzieś tu dwójkę to masz? O, jest.
Rafael napisał. Rafael.
Kurde, mam zbliżenie, cholera.
Wow! Incroyable!
<laughs> No. No bo naprawdę jest incroyable. Uwaga, dwóje. Gdzie jest drugi, tak?
Chyba tak.
O, dzisiaj ma Hania reniferka.
Ja właśnie przyjechałem do
I napis: renifery mkną w zaprzęgu, wiozą mnóstwo w nim prezentów.
i zostali właśnie ten renifer.
A, czyli niekoniecznie tu było kwiatek, tylko okrągłe są.
I teraz zaczęło tak sypać właśnie. E, dzisiaj rano troszeczkę, teraz coraz bardziej sypie.
Ej, ale ten renifer ma minę.
E, się zastanawiam, czy potem tam wrócę z powrotem, bo wiesz, zamrożone, nie?
Ja tego nie widać. Ej, Tomek nagrywa, ja nagrywam. Co za patologia.
Więc <laughs> no zobaczymy, jak będzie.
<laughs> Dobra, czekajcie, jeszcze mamy dwójeczkę tutaj. Zobaczymy, co dzisiaj jest ze słodkości u Hanki. No, a ja tu nie widzę tej dwójki, no po prostu ja... O, jest, dobra. Pewnie będzie kuleczka. O, jajeczko. To, co miał Filip wczoraj. No, to tyle. No, od razu lepiej. No, mamy piękną zimę. Tylko pytanie, jak długo to potrwa. Ale cieszmy się tym chociaż chwilkę. Teraz jak nagrywam, mimo tego, że jest ciemno, to jest jasno. Wszędzie jest biało. Pięknie wygląda teraz nasz ten zamek. My z pieskiem oczywiście na popołudniowym spacerku. No, a tu już widzę, że dzieci zjeżdżały z górek. Na czym się dało. Pomyślałam, że nagram tych ludzi, rodzinki, które tam sobie z dzieciarami zjeżdżają z górek, bo <laughs> nie wiadomo, czy taka zima długo postoi. I wiecie, fajny obrazek.
Tam też zjeżdżają. Nie wiem, czy widać między drzewami z tamtej górki. Tu jest parę takich górek, gdzie się zjeżdża. I tutaj chyba cała Oleśnica zjeżdżała jako małe dzieciaki, więc ja też. O, na brzuchu, na pupie. Mój Filip pewnie by na głowie chciał zjeżdżać, on na wszystkim zjeżdża, także... <laughs> Także zobaczcie, jak jest słodko. Sobota z dziećmi na saneczkach. Jej! So cute. Tutaj jest, z drugiej strony zamku jesteśmy. I to jest druga taka fajna górka, gdzie już są rodzice z dzieciaczkami. A my idziemy tam. Piesek już się załatwił. Fajnie śnieżek chrupie pod nogami. No, Jingle Bells jeszcze dzisiaj jest, zobaczymy, jak to nam... Chociaż na weekend ma być ponoć też tak zimno i ma być śniegowo. Także piękna biała Oleśnica z, z dzieciaczkami na tych ślizgawkach. Chodź, Snoopy, tędy idziemy, do góry. Tędy idziemy, chodź. On niestety musi być w kagańcu, ponieważ po pierwsze zżera wszystko, co jest, nawet kupy i to ludzkie, których tutaj trochę jest. Przepraszam bardzo za y, tutaj <laughs> bardzo y, szczegółowy opis. A po drugie, jak ma kaganiec, to nie jest taki wredny dla innych psów. Jak nie ma kagańca, to atakuje i po prostu ja się boję, żeby mi się nie urwał, bo zdarzyło nam się to już nie raz, nie dwa i nie trzy. Także no niestety. Taki z niego terytorium. Jakby ktoś pytał, dlaczego mam psa w kagańcu, że on się męczy. No niestety, <clears throat> musi się pomęczyć, ponieważ ja nie potrafię go opanować. No i nic więcej nie mogę zrobić. Posprzątałam trochę w domu. Zrobiłam obiadek, zjedliśmy obiadek. Pojechałam na chwilę na zakupy. Już kupiłam trochę produktów na święta, znaczy w sensie prezentów. Ale kupowałam dla babci też na jutro na imieniny. I powiem Wam, że te moje rogi na samochodzie mają jeszcze jeden dobrą zaletę, że jak patrzycie na cały mm, parking zapierdzielony samochodami teraz na święta, bo teraz wszyscy nie ma gdzie stanąć, to rogi ma tylko jeden. Może dwa, chociaż nie zdarzyło mi się widzieć. Także polecam rogi na przyszły rok. Rogi polecają się. A teraz przyszłam do pracy, bo zobaczcie, co tu się dzieje. Po prostu jest Armagedon. Muszę to posprzątać, bo za chwileczkę zamawiam zestawy, będę pakowała zestawy na kolejny album i po prostu muszę mieć gdzie to zrobić, więc przyszłam troszeczkę poogarniać. Nie wiem, ile mi się uda zdążyć, ale ja pierdziu. A jak sprzątanie, to oczywiście film do sprzątania, żeby było przyjemnie i miło. Griswoldy polecają się na C D A, świąteczna atmosfera, a ja sprzątam. Nawet nie wiem, od czego mam zacząć, tak szczerze mówiąc. Można tego nazwać za bardzo porządkiem, aczkolwiek odgruzowałam podłogę i ten cały stół. No i teraz wyciągam po kolei moje prace. Tam są prace moje, takie z moimi zdjęciami, ewentualnie takie, co się nie nadają do sprzedania, pójdą gdzieś na jakąś aukcję, bo gdzieś tam coś się wygięło. A tutaj już są prace takie do sprzedania. Także Przede mną jeszcze ten karton cały i tam z tyłu. Ja pierdziu. Ja jak beret. No ale jadę do domu, bo już pół do ósmej. Słuchajcie, jest tak biało, że jak wyjeżdżałam teraz z pracy, to byłam chyba jedyna, która jechała tamtą drogą. Po prostu jest śnieg. Ja musiałam odśnieżać auto, a byłam godzinę w pracy. Po prostu coś nieprawdopodobnego. Cudownie jest po prostu. Tomuś przyszedł ze mną z psem, bo jest tak wszędzie ładnie, że stwierdziliśmy, że porobię zdjęcia, a teraz nakręcę swoim dzieciakom, które siedzą we Francji, której pewnie słońce świeci, <laughs> bo siedzą na południu Francji. A my mamy tutaj taki fajny, świąteczny, zimowy obrazek. No i on nagrywa dla nich, a ja dla was. <laughs> Pozdro sześćset!
Hej, hej.
Nie, nie trzeba. W tej pięknej scenerii zakończamy dzisiejszego vloga. Pozdrawiam wszystkich oglądających. Zapraszamy na jutro. Nie wiem na którą godzinę, bo dzisiaj jeszcze nie, jeszcze nie zrobiłam wczorajszego, ale już jest dwudziesta pierwsza. Bylebym do dwunastej zdążyła zmontować. Także pięknie, biało i dobranoc. A, ja jeszcze dzisiaj nie stworzyłam herbaty z dzisiejszego dnia, z kalendarza. Dobra, to jeszcze tylko przyjdę, pokażę, jaka herbata była. Kurde, zapomniałam. No to nara. Dobra, dzisiaj mam herbatę. Miałam pokazać migdałową mafinkę, aczkolwiek herbata zielona cukrowa gwiazdki, nie herbata biała. No, zawiera migdały. Herbata z migdałami. Hmm. osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt stopni. Zobaczymy, co za wynalazek.